Wyzwania, plany, postanowienia. Robimy je prawie wszyscy w skali mikro i makro. Jakie są plany na dwa tysiące dwudziesty szósty rok dotyczące naszego województwa? O tym będę rozmawiać z naszym gościem, Adam Rudawski, wojewoda zachodniopomorski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja jeszcze przypomnę, że naszą rozmowę można również oglądać na kanale Telewizja Szczecin na YouTubie. Zanim jednak o planach, to o teraźniejszo-, teraźniejszości, a ta to zawirowania pogodowe. Mieliśmy już u nas alerty hydrologiczne. W Świnoujściu była bardzo niebezpieczna sytuacja. Teraz na wschodzie zachodniopomorskiego mamy ostrzeżenie drugiego stopnia przed opadami śniegu. Ma być też silny wiatr. Czy jesteśmy na to przygotowani?
Tak. Tak, wiemy to wszystko. Chcę uspokoić, że już nie grozi nam cofka, ponieważ wiatr zmienił się na południowy i teraz naszym takim podstawowym problemem są te ostrzeżenia, w szczególności mocnych opadów. Te najmocniejsze opady będą w okolicy Koszalina i Sławna. Tam będzie najgorzej, tam są ostrzeżenia, tam również mieszkańcy dostaną alert R C B, żeby uważać na tą, na tą sytuację. W pozostałych, tak jest, es em esy na komórki w miejscach, gdzie, gdzie mieszkają, gdzie jest to zagrożenie.
Czyli es em esy.
Chcę również powiedzieć, że oczywiście ostrzegam wszystkich i apeluję tutaj do naszych mieszkańców, żeby jeżeli nie muszą, nie podróżowali w najbliższe dwa dni, bo poza tymi opadami śniegu będziemy mieli też bardzo silny wiatr.
Czy mieszkańcy mogą być rzeczywiście pewni, że zima nie zaskoczy drogowców?
Je...
Widzieliśmy te obrazki niestety na S siedem. Pan też uczestniczył w naradach zwołanych przez szefa M S W I A i tam rzeczywiście było bardzo nieciekawie. Kierowcy, którzy właściwie całą noc no, zostali uwięzieni tak naprawdę na trasie. I teraz pytanie, czy to się nie powtórzy i jaka lekcja została z tego?
Wszystko, wszystko zrobimy, żeby się nie powtórzyło. Jesteśmy bardzo dobrze przygotowani w Zachodniopomorskim. To opady są planowane trochę mniejsze, bo tam ma być od dziesięciu do piętnastu centymetrów, więc mam nadzieję, że sobie z tym poradzimy. Tutaj był taki problem na tej S siedem, tam wszystko rozpoczęło się od wymieniania tirów, to znaczy tiry się zaczęły wyprzedzać i oba, oba wpadły w poślizg i zablokowały całą drogę. I stąd takie wielkie nieporozumienie. Apeluję też do kierowców ciężarówek, żeby się nie wyprzedzali, bo to, to był jeden z podstawowych powodów, ale opady były bardzo duże. My jesteśmy przygotowani, jestem w stałym kontakcie z dyrektorem regionalnym Generalnej Dyrekcji Dróg i Autostrad. Panujemy nad sytuacją, posypujemy w niektórych miejscach nawet troszeczkę wcześniej, czy tak po prostu, żeby być spokojnym, że nic się nie wydarzy profilaktycznie.
Dobrze, w takim razie wszystko jest pod kontrolą i służby monitorują sytuację.
Jesteśmy gotowi, ale uważajmy.
Uważajmy. No właśnie, jeżeli chodzi o kwestię bezpieczeństwa, my na przełomie roku pytaliśmy mieszkańców, czego oni by sobie życzyli i tam zawsze były pytania, takie życzenia dotyczące zdrowia, pomyślności, mhm. szczęścia, ale przede wszystkim spokoju. A ten spokój to jest poczucie bezpieczeństwa.
Czy patrząc na to, co się dzieje za naszą wschodnią granicę, tam cały czas oczywiście trwają jakieś wysiłki do tego, żeby zakończyć tę wojnę, ale ta wojna cały czas trwa i cały czas jest niebezpiecznie. I Polska jako ten kraj właśnie frontowy tak naprawdę jest narażona na niebezpieczeństwo. Czy mieszkańcy, my jesteśmy daleko, mhm. ale jednak, tak, to zawsze się trochę przesuwa, a drony no, mają duży zasięg. Czy jesteśmy bezpieczni
Odpowiadam od razu, znaczy robimy od ponad roku wszystko, żeby podnieść to bezpieczeństwo i żeby przygotowywać obywateli na trudne sytuacje. Ja mam to zdanie, że to, że to jest osiemset kilometrów, że my jesteśmy najdalej od frontu, to wcale nie stanowi y, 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 takiego faktora uspokajającego nas. Wręcz przeciwnie. To jest miejsce, gdzie ktoś może spróbować nas gdzieś nastraszyć. Na razie chcę tylko powiedzieć, że wszystkie służby, jest podniesiony standard ochrony do Delta, a nawet przy cybernetycznych do, na wyższe pozycje. Cały czas służby są zadaniowane, żeby się nic nie wydarzyło. Ale my od ponad roku re- realizujemy ustawę o ochronie ludności i obronie cywilnej. Wydaliśmy dwieście milionów złotych w tym roku. W dziewięćdziesięciu procentach te pieniądze poszły do samorządów.
w regionie?
W regionie. Na agregaty, na paczkowarki wody, na uzdatniacze wody, na kuchnie polowe, na zapasowe łóżka, na wszystkie elementy, które zwiększają nam nasze bezpieczeństwo, nie tylko w przypadku wojny, ale również powodzi czy innych katastrof, bo pamiętajmy, że również mamy inne katastrofy, tak jak na przykład huragany, które też musimy pomagać obywatelom. Więc w tym roku wydaliśmy sporo tych pieniędzy, w przyszłym roku mamy jeszcze więcej, mamy dwieście siedemnaście milionów i podobnie dziewięćdziesiąt procent będą wydawane przez samorządowców. Samorządowcy, mimo że mieliśmy bardzo krótki czas, bo tylko trzy cztery miesiące, dziękuję samorządowcom.
Właśnie o to chciałam, o to chciałam zapytać. Mhm.
Samorządy w Zachodniopomorskim spisały się naprawdę dobrze jak na tą trudną sytuację. Wydamy osiemdziesiąt pięć procent tych środków, a to, co nie zdążymy wydać, mimo że część wróci pieniędzy, to już w przyszłym roku mamy powiększony ten budżet o siedemnaście milionów, będzie dwieście siedemnaście milionów. Nadrobimy to, co nie zdążyliśmy kupić w tym roku. A przypominam, że również w tym, w tych wydatkach są magazyny, również worki przeciwpowodziowe. Ostatnio w Świnoujściu, kiedy było zagrożenie, kiedy było zagrożenie wlaniem się wody do miasta przy podniesionym poziomie, tam właśnie założono nowe mobilne zapory, które zostały kupione z, właśnie z programu ochrony ludności i obrony cywilnej.
Zapory. Mhm. Nowe. Czyli to się sprawdza. Czy wy w jakiś sposób podpowiadacie samorządom, jakie, co oni powinni mieć, czy oni dokładnie sami wiedzą?
Oni wskazują, my weryfikujemy wszystkie, są specjalne wytyczne, co jest najistotniejsze do zakupów i ten rok wyznaczyliśmy, że mają być absolutnie podstawowe rzeczy, właśnie takie jak agregaty prądotwórcze, jak paczkowanie wody, jak magazyny, jak łóżka zapasowe, jak ogrzewacze. Takie rzeczy, których brakowało w gminach i na których nigdy nie wydawało się pieniędzy, bo były zawsze ważniejsze wydatki. Tych pieniędzy nie można było wydać na nic innego, jak tylko na podniesienie bezpieczeństwa. Podobnie będzie w przyszłym roku. Będą to zakupy, ale już z taką strategią na przykład ukierunkowaną w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku na łączność radiową, na syreny alarmowe, na wspomaganie systemu Tetra, czyli takiego systemu bezpiecznej łączności, a już od przyszłego roku dwa tysiące dwudziestego siódmego do trzydziestego pierwszego to będzie czteroletni plan, gdzie będziemy już dokładnie wskazywać, na co wydać te pieniądze i tam preferencją będą zawsze miejsca ukrycia.
Za chwileczkę do tego tematu wrócimy. Na razie dziękuję bardzo. Dziękuję także za uwagę widzom T V P trzy Szczecin. Dalsza część rozmowy z wojewodą zachodniopomorskim Adamem Rudawskim na kanale YouTube Telewizja Szczecin. Główne wydanie Kroniki o osiemnastej trzydzieści. Do zobaczenia. Kontynuujemy naszą rozmowę. Temat wiodący, bezpieczeństwo. Jak wygląda sytuacja ze schronami w regionie? To jest taki dość niewygodny temat. Poprzednio, kiedy rozmawialiśmy właśnie na ten temat z samorządami, to zawsze padała taka odpowiedź, no, że to były takie lata zaniedbań, nikt o tym nie myślał i że tak naprawdę no to sytuacja, jeżeli chodzi o schrony, tak, odróżnijmy od miejsc schronienia, jest naprawdę ciężka. Jak to wygląda teraz?
Od razu odpowiadam. Pamiętajmy, że te schrony, które były projektowane, które zwykle pozostały z czasów powojennych, to były takie schrony, które przewidywały bardzo długi okres przebywania w tych schronach. Właśnie dlatego była specjalna wymuszona wentylacja, były specjalne filtry, były specjalne pomieszczenia do przygotowania posiłków. Dzisiaj ta wojna, która się odbywa za granicą wschodnią, jest troszkę inną wojną. Tutaj z doświadczeń ukraińskich najważniejszymi miejscami, w których się trzeba schronić, są miejsca, na które można zejść na godzinę, dwie, maksymalnie cztery godziny. Więc w takich miejscach wystarczy, że jest tylko dostęp do toalety, do bieżącej wody i ewentualnie do jakichś drobnych racji żywnościowych. Nie musimy zaczynać naszej, naszej obrony cywilnej od schronów. Oczywiście do tego tematu też dojdziemy, ale dla nas najistotniejsze jest, żeby jak najszybciej zapewnić jak największej ilości osób po prostu miejsce schronienia takie, które w momencie alarmu, przypominam, trzyminutowego sygnału modulowanego, żeby on wiedział albo przy użyciu es em es-a z R C B, albo przy użyciu specjalnej aplikacji, gdzie się ukryć, wiedział, gdzie ma pójść. To jest dla nas najistotniejsza rzecz, bo to, co teraz w tym roku będziemy realizować, to są szkolenia mieszkańców, żeby ludzi przygotować na to, co, co mają zrobić, żeby nie wpadli do, do, do paniki, dla, w panikę. Dlatego właśnie teraz wychodzi w tym kwartale każdy obywatel, każde mieszkanie, każdy adres dostanie specjalny poradnik bezpieczeństwa, w którym wyjaśnione będą podstawowe zasady, na przykład, że powinno się mieć plecak ewakuacyjny, w którym są dokumenty, jakaś drobna gotówka, jest paszport, są nawet akta notarialne własnościowe, żeby i leki, które na co dzień korzystamy, żeby w przypadku alarmu niczego nie szukać, chwycić i wyjść. I druga, drugi taki bardzo ważny element, gdzie wyjść?
To ja bym się na chwileczkę zatrzymała, właśnie na chwilkę bym się zatrzymała, bo tutaj pan wojewoda e, e, wywołał właśnie kilka takich bardzo ważnych e, tematów. To jest tak, aplikacja Gdzie się ukryć, tak? tak? Ona została zmodyfikowana, to już nie jest ta stara aplikacja tak. Schrony, gdzie no, było tak naprawdę mnóstwo miejsc, tylko potem się okazywało, że właściwie no, te miejsca nie za bardzo mogły się przydać komukolwiek i nikt by się tak naprawdę w nich nie schronił.
Tak.
Natomiast tak, aplikacja zawiera informacje o miejscach przydatnych do tymczasowego schronienia.
Tak.
I to jest tak, to są przejścia podziemne, tunele, garaże i inne podobne miejsca. Super. Tylko teraz pytanie, ponieważ to są często miejsca prywatne, mhm. zarządzane przez właścicieli, przez zarządców. Czy oni, w razie czego, ci zarządcy, ci właściciele, czy oni po prostu udostępnią te miejsca mieszkańcom w jakiejś sytuacji kryzysowej?
Te miejsca schronienia, które są w konkretnym bloku, oczywiście zawsze w pierwszej kolejności służą mieszkańcom danego bloku, ale w tej aplikacji są wskazane miejsca i mniej więcej ilość osób, które tam można wejść. I to, co teraz tworzymy, właśnie y, y, wszystkie szkolenia dotyczące i wspólnot, i spółdzielni, na jakiej zasadzie, w jakim momencie oni powinni otwierać te, te schrony. To będzie służył przede wszystkim właśnie alarm R C B, który będzie wskazywał, że jest zagrożenie z powietrza i wtedy wszyscy, którzy opiekują się tymi miejscami, włącznie z, z mieszkańcami, będą zobowiązani otwierać i udostępniać te miejsca. Ale pamiętajmy, to jest początek tej drogi, to jest aplikacja, która dopiero startuje. Będziemy tam weryfikować informacje, dokładać nowe miejsca i uczyć się, tylko nie mamy zbyt dużo czasu, dlatego chcemy to robić szybko i dlatego taka aplikacja powstała teraz, żeby też na żywym organizmie poprawiać tę komunikację.
Te szkolenia, o których pan wspomniał, to one dokładnie jak będą wyglądać? Czy one będą przeprowadzone w, w każdej gminie, w każdym powiecie? Czy, czy to już wiadomo?
Wszyscy burmistrzowie, starostowie, prezydenci miast zostali w zeszłym roku przeszkoleni. Właśnie dwa tysiące dwudziesty szósty rok to są również pieniądze na szkolenia mieszkańców. Zdecydują właśnie prezydenci, starostowie, wójtowie, jak powinny być przeprowadzone szkolenia. Ale my już nie czekamy na to. W każdym powiecie będą przeprowadzane na przykład lekcje obywatelskie. Ja taką lekcję już przeprowadziłem w Pyrzycach, gdzie cała, cała szkoła była na auli. Ja opowiadałem, jak należy się zachować w trudnych sytuacji, jak wygląda plecak ewakuacyjny, co trzeba zrobić, jeżeli usłyszymy alarm. Takie szkolenia będą się odbywały w szkołach, w świetlicach, w uniwersytetach trzeciego wieku. To organizują gminy wspólnie z wojewodą, który finansuje te szkolenia.
Czyli jest szansa na to, że wszyscy poszerzymy swoją wiedzę na temat zakresu, zakresu bezpieczeństwa. Jak pan ją ocenia? Jak pan się na przykład właśnie spotyka gdzieś w gminach z mieszkańcami. Czy oni rzeczywiście kwestię bezpieczeństwa traktują bardzo poważnie? Bo wiadomo, że wszyscy chcemy się czuć bezpiecznie, tylko pytanie, czy też dbamy o to bezpieczeństwo.
Bardzo odpowiedzialnie. Nie spotkałem się jeszcze ani z sytuacją wśród młodych ludzi, ani wśród samorządowców, ani dyrektorów, których szkoliliśmy, ale też zwykłych obywateli, z którymi miałem już okazję się spotykać i odpowiadać na te pytania. Na szczęście nikt nie panikuje, ale wszyscy zadają to samo pytanie, na które my musimy obywatelom odpowiedzieć. Co zrobić, jak usłyszą alarm? I właśnie cała praca w przyszłym roku będzie nakierunkowana na to, żeby nie wzbudzić paniki alarmem, żeby każdy obywatel spokojnie wiedział, co zrobić. Czyli jak usłyszy alarm, wziąć plecak, pójść do miejsca schronienia, albo przeczytać es em es a, albo włączyć program telewizji publicznej i tam dowiedzieć się, co należy, co należy zrobić.
Zachęcamy.
Bo również i Polskie Radio, i Telewizja Polska są w tym systemie i w momencie, kiedy wprowadzany jest alarm, to jeżeli jest prąd, to podstawowe informacje idą przez, również przez media publiczne oraz przez tak zwane es em esy kierowane do obywateli z R C B. I tam będą dokładne instrukcje, co należy zrobić i jakiego rodzaju to jest alarm.
Poradnik bezpieczeństwa w wersji elektronicznej on już jest dostępny jakiś czas, natomiast w wersji papierowej my wciąż czekamy na ten poradnik. Kiedy on dotrze do mieszkańców naszego regionu?
Jest zapowiedź, już pierwsze regiony właśnie dostają te poradniki. W pierwszym kwartale na pewno wszystkie adresy zostaną obsłużone. Mam nadzieję, że to będzie w miesiącu lutym, ale najpóźniej do końca kwartału wszyscy obywatele Rzeczpospolitej, każdy adres dostanie taki poradnik.
Warto się z nim zapoznać, warto go przejrzeć. Dlaczego?
Bardzo jest prosty, bardzo fajnie jest tam wytłumaczone takie sytuacje, na które właśnie nie wiemy, co zrobić albo się stresujemy. Jest pokazane, są alarmy, pokazane, co należy przygotować w domu, ile trzeba mieć żywności, jaka to powinna być żywność. Wszystkie takie informacje zachęcam. Ten poradnik można znaleźć na stronach M S W I A i na stronach mojego Urzędu Wojewódzkiego. Każdy może sobie go przejrzeć już w formie P D F u. Jeżeli chce wcześniej się zapoznać, bardzo tego zachęcam.
A czego pan się dowiedział na przykład z takiego poradnika, czego pan wcześniej nie wiedział?
No na przykład dowiedziałem się, co powinno być w plecaku ewakuacyjnym i zaskoczyło mnie to. Na przykład ja mam taki mały plecak, już spakowałem sobie tak, spakowałem sobie tam dokumenty.
A ma pan taki plecak? Naprawdę?
Nie wiedziałem na przykład, że bardzo ważne jest, żeby spakować tam dokumenty dotyczące na przykład aktów notarialnych. Tego nie wiedziałem. Czyli, czyli warto poza dokumentami, lekami i pieniędzmi mieć też inne dokumenty ważne dotyczące nieruchomości, czy, czy ślubu, czy urodzin dziecka. Warto to mieć w jednym miejscu. Dowiedziałem się również, że nie należy po usłyszeniu alarmu natychmiast wychodzić z domu. Należy właśnie sprawdzić, czego dotyczy ten komunikat, czyli przejrzeć telefon, włączyć radio i telewizję i dowiedzieć się, co się tak naprawdę wydarzyło. Bo przypominam, że dzisiaj mamy tylko jeden alarm, czy jeden typ alarmu. To jest trzyminutowy modulowany głos, yy, przepraszam, modulowany dźwięk, Odwołanie tego alarmu następuje przez trzy minuty ciągłego dźwięku. Po co tak zrobiono? Dlatego, żeby i tak człowiek nie jest w stanie w nerwach zapamiętać, co się dzieje, więc jeżeli ma modulowany sygnał, ma natychmiast zdobyć informację, co się stało, zerknąć do telefonu, zerknąć do mediów, a jeżeli nie ma prądu, udać się do najbliższego punktu i to będzie zadanie też samorządów.
Nie jest.
Szczecin organizuje dwadzieścia jeden takich miejsc, miejsc pomocy obywatelom, że jak już nie wiem, co robić, idę do najbliższej szkoły podstawowej, wskazanej przez pana prezydenta, którą tą informację roześlę niedługo do wszystkich obywateli.
To są te centra wsparcia dla mieszkańców, prawda?
Tak jest. Tak będzie w Stargardzie, tak będzie w Szczecinie na pewno, bo to już wiemy, inni też będą to naśladować.
Mhm.
I wtedy wiemy, że jak już naprawdę nie wiemy, co zrobić, to po prostu wychodzimy, wychodzimy, idziemy do tego centrum i tam dowiadujemy się wszystkich wiadomości.
Dużo spraw, że tak powiem, do załatwienia. Ja jeszcze, zanim przejdę do polityki, chciałabym jednak zapytać o takie szybkie podsumowanie dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Te takie najważniejsze kwestie, to co się udało zrobić i to, co jeszcze czeka, że tak powiem, na to, żeby, żeby to zrobić.
To, co się naprawdę udało w tym roku, to zakończyliśmy kilka naprawdę ważnych procesów. Przypominam, zachodnie obejście Szczecina. Jest już rozpisany przetarg, wybierani są kontrahenci, osiem przecinek dwa miliarda złotych. Wiadomo, tej inwestycji już nic nie zatrzyma, a pamiętajmy, że trzydzieści lat na to czekaliśmy. Uruchomiliśmy S sześć od Koszalina do Słupska, uruchomiona została S trzy od Międzyzdrojów do, do Świnoujścia. Mamy całą S trzy już cztery, po dwa pasy w każdą stronę. Jest obwoda, obwodnica Szczecinka, rozpoczęła się budowa obwodnicy Kołbaskowa. Więc mamy, y, y, obwodnica Stargardu, jest moja zgoda na budowę obwodnicy Stargardu. Bardzo dużo się stało tutaj w, w, w sensie infrastruktury, przy bardzo dobrej współpracy z ministrem infrastruktury i osobiście y, y, pana wiceministra Marchewki. Tutaj współpraca była idealna. Udało się też to z ochroną ludności, obroną cywilną. Dużo szkoleń, wszystkie te wydatki, to naprawdę była ciężka, ciężka praca. Ale kilka też społecznych rzeczy. Udało nam się zrobić bardzo ładny mural na ulicy Kaszubskiej, mówiący o równości dzieci. Udało nam się zebrać sześćset kilogramów żywności przez moich urzędników, którym dziękuję, do Banku Żywności. Udało nam się też wydać dwadzieścia sześć milionów złotych na posiłki dla, dla dzieci gorące. Więc bardzo, bardzo dużo takich, takich rzeczy w tym roku się wydarzyło pozytywnych. Mam nadzieję, że przyszły rok nie będzie gorszy.
Panie wojewodo, teraz pytanie o przyszłość pana ugrupowania Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Czy w ogóle będzie jakakolwiek przyszłość tego ugrupowania?
Oczywiście, że będzie.
Sondaże są dla was bezlitosne, to pan wie, prawda?
Ja oczywiście, to nie jest dla nas dobry czas. Wiemy, to jest trochę jak w sporcie. Raz się ma bardzo dobre wyniki, a raz ma się gorszy. Przeżywał to Lewandowski, prze, przeżywał to Iga Świątek. Raz się jest na szczycie, raz jest gorszy czas. My chcemy ten czas teraz odwrócić i mamy taką szansę nowego przywództwa. Ja nie ukrywam, że jestem zwolennikiem i wskazuję, że u nas prawdziwe demokratyczne wybory, bo jest sześciu kandydatów. Każdy naprawdę można wybrać i u nas wybieramy wszyscy zwyczajni członkowie partii, wybierają tego przewodniczącego. Ja nie ukrywam, że jestem zwolennikiem przywództwa pani Pełczyńskiej-Nałęcz. Ma charakter, ma siłę, wie, co należy zrobić i trzymam kciuki za jej kandydaturę. A tak naprawdę moim zdaniem to my musimy bardzo, bardzo, bo to był bardzo dobry lider, zbierający wkoło siebie ludzi, ale moim zdaniem, jak pokażemy nasze D N A, wrócimy do przekonującego przekazu i sami, bo to nie chodzi o to, żeby sam lider to zrobił, to my wszyscy musimy być przekonani.
Przekona też wyborców, pana zdaniem? Trudno będzie zastąpić Szymona Hołownię, prawda?
Jeżeli się weźmiemy do pracy, to mam nadzieję, że wyborcy, bo oni są najważniejsi, wrócą do nas.
Tak? I rzeczywiście macie szansę na to, jak, jak pan sądzi, czy macie szansę na to, żeby, żeby wejść do parlamentu, żeby mieć swoich przedstawicieli jako Polska dwa tysiące pięćdziesiąt?
Ja uważam, gdzie dziesięć procent obywateli nie wie, na kogo głosować, z tego trzy to są ci, którzy nie poszli do wyborów, a wcześniej głosowali na Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt. Trzeba im pokazać, że my również popełnialiśmy błędy, że mamy, mamy teraz trochę inny projekt i że cały czas jesteśmy w tym miejscu, że nie chcemy tej wojny polsko-polskiej, która, jak sami wszyscy widzimy, cały czas narasta. No nie ma mniejszego ciśnienia. Pan prezydent nie powoduje tu koncyliacji. Cały czas jest ta rozgrywka. Chcemy, żeby obywatele mieli szansę na takie ugrupowanie, które stoi trochę po środku, ale oczywiście wspiera obecną koalicję, bo tutaj ja i pani minister Pełczyńska-Nałęcz jesteśmy zdania, że ta koalicja jest jedyną rozsądną teraz na ten czas do końca tej kadencji.
Już słyszę, że musimy kończyć, to jeszcze tak szybko w kilku żołnierskich słowach, czego pan by życzył mieszkańcom regionu z okazji Nowego Roku?
Spokoju, zdrowia i oczywiście niewojennego roku.
Dziękuję za rozmowę. Moim gościem był wojewoda zachodniopomorski Adam Rudawski. Dziękuję.
Dziękuję za zaproszenie.